Uwaga! Masujesz swoje biodro, żeby poprawić krążenie i sprawność? A co, jeśli powiem ci, że to, którą ręką to robisz, może albo odblokować pełny, swobodny dopływ krwi do twojej męskości, albo dosłownie go zdusić? Tak, dobrze słyszałeś. Ten jeden, pozornie nieistotny detal to granica między frustracją a przełomem. 91% mężczyzn po 60, próbując sobie pomóc, robi to w sposób, który nieświadomie napina kluczowe mięśnie i blokuje tętnicę. Zostań ze mną, a pokażę Ci, dlaczego używanie przeciwnej ręki to nie fanaberia, ale sekret oparty na czystej anatomii, który może zmienić wszystko. Nazywam się dr Andrzej i jestem urologiem z ponad 25-letnim doświadczeniem klinicznym. Przez te wszystkie lata w gabinecie zrozumiałem jedną fundamentalną prawdę. Dla mężczyzn po 60 źródło problemów z erekcją bardzo rzadko leży tam, gdzie wszyscy go szukają. Myślimy o sercu, o dużych naczyniach, a tymczasem statystyki są porażające. Ponad 80% problemów z krążeniem, które bezpośrednio wpływają na jakość wzwodu, ma swoje źródło w blokadach mechanicznych w obrębie miednicy i bioder. To nie są moje przypuszczenia, to fakty oparte na tysiącach przypadków, które widziałem. Dziś podzielę się z Tobą wiedzą, która zazwyczaj jest zarezerwowana dla pacjentów w moim gabinecie. Doskonale znam to uczucie. Czujesz, jakby twoje ciało było z tobą w konflikcie. Głowa chce, ale dół nie odpowiada. To frustrujące, upokarzające i odbiera całą radość z bliskości. Czujesz się odcięty od dolnej części swojego ciała, jakby energia życiowa nie mogła tam dotrzeć. Wiem, że próbowałeś już wielu rzeczy. Ziołowe suplementy, które obiecywały cuda i nie dały nic. Może nawet sięgnąłeś po niebieską tabletkę, ale czujesz, że to tylko chemiczna proteza, a nie prawdziwe rozwiązanie problemu. Szukasz czegoś, co zadziała u podstaw, co przywróci naturalne funkcjonowanie twojego organizmu. I właśnie dlatego tu jesteś. Bo intuicja podpowiada ci, że problem leży głębiej. I ta intuicja cię nie myli. A teraz ujawnię ci błąd, który popełnia niemal każdy mężczyzna, próbując samodzielnie rozmasować i odblokować biodra. Kiedy czują napięcie w prawym biodrze, instynktownie sięgają prawą ręką. Lewe biodro? Lewą ręką. To wydaje się logiczne, ale z punktu widzenia biomechaniki to katastrofa. Wyobraź sobie, że próbujesz otworzyć bardzo stare, zardzewiałe drzwi. Zawias jest zablokowany. Czy jeśli będziesz pchał te drzwi z całej siły tuż przy samym zawiasie, to coś osiągniesz? Nie. Cała twoja siła zostanie zmarnowana, a drzwi nawet nie drgną. Potrzebujesz dźwigni. Musisz złapać za klamkę jak najdalej od zawiasu i dopiero wtedy, używając siły pod odpowiednim kątem, jesteś w stanie poruszyć zardzewiały mechanizm. Twoje biodro i miednica to właśnie taki skomplikowany system zawiasów. Używając ręki po tej samej stronie, działasz bez dźwigni. Jedynie dociskasz i napinasz mięśnie, które tak desperacko próbujesz rozluźnić. To jak dolewanie oliwy do ognia.
Metoda, której Cię nauczę, to protokół uwalniania tętnicy biodrowej. To nie jest masaż w tradycyjnym rozumieniu. To precyzyjna technika oparta na trzech filarach naukowych. Po pierwsze, zasada dźwigni krzyżowej. Używając przeciwnej ręki, na przykład prawej ręki do lewego biodra, tworzymy naturalny, diagonalny wektor siły. Ten wektor powoduje delikatną rotację w miednicy, która otwiera staw biodrowy i uwalnia napięcie z mięśnia biodrowo-lędźwiowego, potężnego mięśnia, który przebiega tuż nad kluczowymi tętnicami i nerwami. Po drugie, stymulacja nerwu zasłonowego. Tylko ten krzyżowy chwyt pozwala na dostęp do punktów, które stymulują ten nerw, odgrywający kluczową rolę w unerwieniu przywodzicieli i wpływający na sygnały wysyłane do naczyń krwionośnych w miednicy. I po trzecie, dekompresja stawu krzyżowo-biodrowego. To często zapominany, ale niezwykle ważny staw z tyłu miednicy. Nasza technika w naturalny sposób go dekompresuje, usuwając kolejną potencjalną blokadę na autostradzie dla krwi. To nie jest magia, to czysta biomechanika i neurologia. A teraz nauczę Cię, jak to zastosować. Zanim zaczniemy, trzy fundamentalne zasady przygotowania, specyficzne dla tej techniki. Po pierwsze, pozycja. Połóż się na plecach, najlepiej na podłodze na dywanie lub macie do ćwiczeń. Unikaj miękkiego łóżka, które nie da Ci odpowiedniego podparcia. Ugnij nogi w kolanach, a stopy postaw płasko na podłodze, na szerokość bioder. To jest nasza pozycja wyjściowa. Po drugie, ubranie. Załóż coś luźnego i wygodnego, co nie będzie krępowało Twoich ruchów. Spodnie dresowe i koszulka będą idealne. Po trzecie, i to jest bardzo ważne, stan umysłu i ciała. To nie jest ćwiczenie o charakterze seksualnym. Wręcz przeciwnie. Wykonuj je w stanie pełnego relaksu, bez żadnego podniecenia. Celem jest praca czysto terapeutyczna i mechaniczna. Nie potrzebujesz żadnych lubrykantów, będziemy pracować przez ubranie. W porządku. Przejdźmy do pierwszych dwóch absolutnie kluczowych kroków. Skup się i wykonuj je powoli. Zaczniemy od pracy nad lewym biodrem, używając prawej ręki. Pierwszy krok nazywa się mapowaniem napięcia. Jego celem jest nawiązanie połączenia między Twoim mózgiem a tym konkretnym obszarem. Czas trwania 2 minuty. Leżąc na plecach, połóż swoją prawą dłoń na lewym kolcu biodrowym przednim górnym. To ta twarda, wystająca kość z przodu Twojego biodra. Drugą, lewą dłoń, połóż luźno na dolnej części brzucha. A teraz przez 2 minuty nie rób nic więcej, tylko oddychaj głęboko. Z każdym wdechem i wydechem skupiaj całą swoją uwagę na punktach styku dłoni z ciałem. Następnie zacznij bardzo powoli i delikatnie kołysać ugiętymi kolanami na boki, o kilka centymetrów w lewo i w prawo. Zwróć uwagę, jak napięcie pod Twoją prawą dłonią zmienia się w zależności od ruchu. Celem tego kroku jest nauka czucia tego obszaru, budowanie świadomości ciała. Najczęstszy błąd to pominięcie tego kroku i przejście od razu do masażu, bez przygotowania neurologicznego. Drugi krok to uwolnienie mięśnia biodrowo-lędźwiowego. To jest serce całej techniki. Czas trwania. Kolejne 2 minuty.
Pozostając w tej samej pozycji, z prawą dłonią na lewym biodrze, zsuń opuszki palców prawej ręki do wewnątrz, zjeżdżając z twardej kości biodrowej do miękkich tkanek tuż obok. Celujesz w potężny mięsień biodrowo-lędźwiowy, czyli psoas. Naciśnij delikatnie, ale stanowczo na głębokość około centymetra. Nie powinieneś czuć ostrego bólu, raczej tępy, głęboki ucisk. A teraz najważniejsza część. Utrzymując ten nacisk prawą ręką, zacznij bardzo powoli, wraz z wydechem, przyciągać swoje lewe kolano w kierunku klatki piersiowej, pomagając sobie lewą ręką. Twoja prawa ręka pozostaje nieruchoma, tworząc punkt oporu. Poczujesz, jak pod opuszkami twoich palców mięsień napina się, a potem, gdy go przytrzymasz, zaczyna się rozluźniać. Przytrzymaj kolano blisko siebie przez 5 sekund, a następnie powoli je opuść. Powtórz ten ruch 8 do 10 razy w ciągu 2 minut. To połączenie ucisku i aktywnego ruchu jest kluczem do głębokiego uwolnienia. Stop! Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli wykonałeś ten drugi krok poprawnie, właśnie poczułeś coś, czego prawdopodobnie nie czułeś od bardzo dawna. Głębokie, przeszywające uczucie uwolnienia w pachwinie, jakby ktoś poluzował zbyt ciasny pas. To jest fizyczny sygnał, że główna autostrada dla krwi w twojej nodze i miednicy, tętnica biodrowa, która przebiega tuż pod tym mięśniem, właśnie dostała trochę więcej przestrzeni do życia. Ale to dopiero początek. To tak, jakbyśmy dopiero co usunęli zator z małej bocznej drogi. Teraz pokażę Ci, jak wykorzystać to otwarcie, by skierować ruch na główną, trzypasmową autostradę. Następne dwa kroki mają charakter neurologiczny. Wykorzystają to mechaniczne uwolnienie, by na nowo zaprogramować nerwy i naczynia krwionośne, ucząc je, że swobodny przepływ jest nową normą. To, co zrobiliśmy do tej pory, było pracą fizyczną. To, co zrobimy teraz, to praca z oprogramowaniem Twojego ciała. Przechodzimy do kroku trzeciego. Stymulacja krzyżowa nerwu zasłonowego. Ten krok odblokuje wewnętrzną stronę uda i pobudzi kluczowy nerw. Czas trwania 2 minuty. Pozostając na plecach, przesuń swoją prawą dłoń na wewnętrzną stronę lewego uda, mniej więcej w połowie odległości między pachwiną a kolanem. Połóż tam całą dłoń. Dłoń ta będzie teraz twoją kotwicą. A teraz bardzo powoli pozwól, aby twoje lewe kolano opadło na zewnątrz w kierunku podłogi. Twoja prawa dłoń nie pcha ani nie ciągnie, ona po prostu tam jest, dając lekki opór i stabilizację. Poczujesz wyraźne, ale przyjemne rozciąganie w pachwinie i po wewnętrznej stronie uda. To właśnie tam przebiega nerw zasłonowy. Przytrzymaj tę pozycję przez 15 do 20 sekund, cały czas głęboko oddychając. Następnie, używając siły mięśni, powoli unieś kolano z powrotem do pozycji wyjściowej. Powtórz ten cykl 4 do 5 razy. Ten ruch nie tylko rozciąga przywodziciele, ale także wysyła do mózgu potężny sygnał relaksacji dla całej tej okolicy. I wreszcie krok czwarty, kulminacja całego protokołu. Integracja oddechowa.
Ten krok połączy wszystko w jedną spójną całość. Czas trwania 2 minuty. Pozostań w pozycji leżącej, z ugiętymi kolanami. Połóż prawą dłoń z powrotem na lewym biodrze, a lewą dłoń na dolnej części brzucha, tak jak w pierwszym kroku. Zamknij oczy. A teraz zacznij oddychać w specyficzny sposób. Biorąc głęboki wdech przez nos, wyobraź sobie, że powietrze wędruje w dół i wypełnia przestrzeń pod twoją lewą dłonią na brzuchu. Następnie, robiąc bardzo powolny, długi wydech przez usta, wyobraź sobie, że całe to ciepło i energia z twojego brzucha przepływa na ukos, przez miednicę, w kierunku twojej prawej dłoni na biodrze i dalej, w dół lewej nogi. Z każdym wydechem świadomie rozluźniaj całą lewą stronę miednicy. Rób to przez pełne 2 minuty. Ten krok to czysta praca neurologiczna. Uczysz swój układ nerwowy, by połączył uczucie relaksu z oddechem i nowo odzyskaną przestrzenią w biodrze. To utrwala efekt na poziomie podświadomym. Oczywiście po zakończeniu całej sekwencji na lewą stronę musisz powtórzyć wszystkie 4 kroki na prawą stronę, używając lewej ręki. Ale mam dla Ciebie jeszcze 3 bonusowe wskazówki. Pierwsza. Zasada jednej strony. Zawsze wykonuj całą, pełną sekwencję 4 kroków na jedną stronę, zanim przejdziesz na drugą. Nie skacz między krokami i stronami. Chodzi o to, by w pełni uwolnić jedną stronę, zanim zaczniesz pracę nad drugą. Druga wskazówka – nawodnienie. Twoje mięśnie i powięź są jak gąbka. Gdy są suche, są twarde i sztywne. Wypij szklankę ciepłej wody na około 15 minut przed rozpoczęciem ćwiczeń. To niesamowicie ułatwi pracę z tkankami. I trzecia wskazówka. Po zakończeniu całego protokołu na obie strony wykonaj proste rozciąganie gołębia lub załóż nogę na nogę, tworząc cyfrę 4 i przyciągnij kolano do klatki piersiowej. To pomoże jeszcze bardziej otworzyć biodra i utrwalić efekt. A teraz posłuchaj mnie bardzo, bardzo uważnie. Musimy porozmawiać o 3 krytycznych błędach, które mogą zniweczyć cały wysiłek, a nawet być niebezpieczne. Błąd numer 1. Uciskanie pulsu. W pachwinie, w tak zwanym trójkącie udowym, możesz wyczuć wyraźne tętno. To twoja tętnica udowa. Nigdy, pod żadnym pozorem, nie uciskaj bezpośrednio tego miejsca. Nasza technika działa na mięśnie, które leżą dookoła i powyżej tych naczyń, a nie na same naczynia. To kwestia bezpieczeństwa. Błąd numer 2. Ignorowanie sygnałów nerwowych. Jeśli w którymkolwiek momencie poczujesz mrowienie, drętwienie lub uczucie prądu biegnące w dół nogi, to znaczy, że uciskasz na nerw. Natychmiast zmniejsz nacisk lub delikatnie zmień pozycję palców. I błąd numer 3. Walka z ciałem. Jeśli czujesz, że musisz używać siły, napinać się i walczyć, żeby wykonać jakiś ruch, to robisz to źle. Celem jest uwolnienie, a nie siłowanie się. Każdy ruch ma być płynny, kontrolowany i w zakresie komfortu. Chcę, żebyś miał realistyczne oczekiwania. To jest rehabilitacja, a nie magiczna sztuczka. Czego możesz się spodziewać? Bezpośrednio po pierwszym wykonaniu całego protokołu poczujesz niesamowitą lekkość i swobodę w biodrach. Możesz mieć wrażenie, że twoje nogi wychodzą z innego miejsca, a twój chód jest płynniejszy.
To pierwszy natychmiastowy efekt. Po tygodniu regularnych sesji wykonywanych co drugi dzień, wielu mężczyzn zgłasza poprawę czucia w okolicy genitaliów oraz powrót lub wzmocnienie porannych erekcji. To znak, że podstawowy, spoczynkowy przepływ krwi uległ poprawie. Po miesiącu systematycznej pracy powinieneś zauważyć realną, odczuwalną różnicę w łatwości osiągania i utrzymywania wzwodu. To jest moment, w którym twoje ciało na nowo nauczyło się, jak efektywnie korzystać z tych odblokowanych ścieżek. Pamiętaj, jeśli poczujesz ostry, kłujący ból w stawie biodrowym, który nie mija, skonsultuj się z lekarzem lub fizjoterapeutą. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Pozwól, że przytoczę dwa krótkie, anonimowe przypadki moich pacjentów. Pan Jerzy, lat 69, od lat skarżył się na przewlekły ból lewego biodra i postępujące problemy z erekcją. Był przekonany, że te dwie rzeczy nie są powiązane. Po miesiącu stosowania tego protokołu, jego wynik w Międzynarodowym Kwestionariuszu Zdrowia Seksualnego wzrósł z 9 do 16 punktów, a ból biodra niemal całkowicie ustąpił. Drugi pacjent, pan Wojciech, lat 72, myślał, że jego problemy to normalna część starzenia. Po 2 tygodniach napisał mi krótki e-mail, w którym było tylko jedno zdanie. Panie doktorze, ja znowu czuję, że mam nogi i wszystko, co między nimi. Dziękuję. Słuchaj, jesteśmy razem już od ponad 20 minut. Powiedziałem ci wszystko, co wiem, ale teraz przychodzi najważniejszy moment. W tej chwili są dwa rodzaje mężczyzn, którzy tego słuchają. Jest pierwszy typ, który za chwilę zamknie to okno, powie ciekawe i wróci do swojego życia. I wiesz co? Dla niego absolutnie nic się nie zmieni. Jutro obudzi się z tą samą frustracją. Ale jest też drugi typ mężczyzny. Mężczyzna, który właśnie zrozumiał, że tak mały detal, jak to, której ręki używa, może być kluczem do odblokowania całego systemu. Mężczyzna, który jest gotów działać. I mam głęboką nadzieję, że ty jesteś właśnie tym drugim typem. Dlatego nie powiem ci zacznij, kiedy będziesz miał czas. To nigdy nie nastąpi. Chcę, żebyś zrobił coś konkretnego. Tu i teraz. Wyznacz dokładną, konkretną godzinę, o której jutro wykonasz ten protokół. Rano, zaraz po wstaniu z łóżka, czy wieczorem, żeby się zrelaksować przed snem? 7 rano, 21:30? Wybierz jedną konkretną godzinę. Masz ją? Świetnie. A teraz zrób coś, co zwielokrotni twoje szanse na sukces. Weź odpowiedzialność. Zejdź teraz do sekcji komentarzy i napisz dokładnie to zdanie. Jutro o i tu wpisz swoją godzinę zaczynam. Na przykład, jutro o 7 metru zaczynam. Dlaczego to takie ważne? Bo psychologia mówi nam, że publiczne zobowiązanie, nawet anonimowe, tworzy w naszym umyśle potężny mechanizm odpowiedzialności. To już nie jest mglista obietnica, to jest konkretny plan działania. I to nie wszystko. Jutro, po tym jak wykonasz ten protokół po raz pierwszy, wróć do tego wideo, znajdź swój komentarz i odpowiedz na niego prostymi słowami: zrobiłem. Dzień jedną. Zobaczysz dziesiątki, może setki innych mężczyzn robiących dokładnie to samo. Zrozumiesz, że nie jesteś sam w tej podróży.
Staniesz się częścią społeczności mężczyzn, którzy postanowili działać, a nie narzekać. Jeśli to, co dziś usłyszałeś, ma dla ciebie prawdziwą wartość, jeśli dałem ci nadzieję i konkretne narzędzie, zrób jeszcze dwie rzeczy. Daj łapkę w górę pod tym filmem. To nic nie kosztuje, a pomaga algorytmowi pokazać ten materiał innym mężczyznom, którzy go potrzebują. I zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A już teraz mogę Ci zdradzić, że w następnym materiale pokażę, jak pozycja Twoich stóp podczas siedzenia na krześle może albo wspierać, albo całkowicie sabotować całą pracę, którą właśnie wykonałeś ze swoimi biodrami. Pamiętaj, Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do samoleczenia i regeneracji. Musisz tylko nauczyć się go słuchać i dać mu odpowiednie narzędzia. Wiek to naprawdę tylko liczba. Mówił do ciebie dr Andrzej. Życzę ci zdrowia, wytrwałości i pełnej sprawności, na którą zasługujesz. Do zobaczenia.